Pani doktor, chwiejący się ząb. Czy taki ząb mogę uratować?
Nie zawsze, ale jeżeli ząb nie chwieje się tak, że można go usunąć palcami, warto spróbować. Przede wszystkim dlaczego się chwieje taki ząb? Może z powodu paradontozy, może z powodu jakichś zmian w przyzębiu. Wtedy pierwszym etapem, jaki możemy zrobić, to przyleczyć taki ząb kanałowo i często nawet już po prawidłowym leczeniu kanałowym taki ząb się stabilizuje. Ale na przykład są przypadki, że zęby są dolne 4 przeleczone kanałowo, nie ma żadnych zmian okołowierzchołkowych, no a zęby są rozchwiane z powodu paradontozy. Co wtedy możemy robić? Możemy zszynować takie zęby i możemy to zrobić za pomocą szynoprotezy, jeżeli pacjent już nosi protezę. Jest to proteza metalowa, która ma za zadanie właśnie ustabilizować takie zęby. Albo możemy, jeżeli pacjent nie ma protezy, zszynować takie zęby sami w gabinecie za pomocą różnych właśnie ligatur czy szyn z włókna szklanego, które są mocowane na kompozyt. I tacy pacjenci naprawdę wiele lat egzystują z takimi zębami. Oczywiście wszystkie pozostałe zęby muszą być uzupełnione protetycznie, jeżeli są braki, bo jeżeli pacjent ma tylko 4 zęby z przodu i mu się rozchwiały i nie życzy sobie żadnych protez, to wiadomo, że co byśmy nie robili, te zęby się rozchwieją do końca, ponieważ pacjent nadmiernie używa tych zębów. Także zawsze próbujmy ratować każdy ząb, a szczególnie dolny, na wagę złota.
Czyli jeśli możemy, próbujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.